Przed chwilą prowadzący powiedział, że kolej uniemożliwiała rozwój miasta. Mam nadzieję, że to już jest historia. Popatrzmy na to, że w gruncie rzeczy i dla miasta, i dla samorządu województwa, i oczywiście dla PLK. Te 30 milionów to można powiedzieć symboliczna wręcz kwota przy dzisiejszych inwestycjach, jakie prowadzi i PLK, i samorząd województwa, i samorząd lokalny. I 30 milionów blokowało, jak rozumiem, rozwój tego miasta. Mam nadzieję, że jest to już poza nami i nie tylko ten samorząd, państwa samorząd ruszy do przodu, ale też i niedługo Rembertów i Wesoła, też, że tak powiem, skrzyżowania w jednym poziomie będą już historią. Tam, gdzie jest nowoczesność, tam, gdzie jest postęp, skrzyżowania nigdy nie są w jednym poziomie. Tam jest największa kolizja. Jak Państwo widzicie, my jako PLK przyspieszamy, jeśli chodzi szczególnie o prędkość, szczególnie przewóz pasażerski. I faktycznie dzisiaj nie da się przejechać bezpiecznie przez przejazdy, patrząc w prawo, w lewo, bo jeśli się już patrzy w lewo, to ten z prawo już nadjechał, więc często widzicie, do jakich dramatycznych wypadków dochodzi, a mam nadzieję, że za chwilę to będzie już historią i poza nami i ta druga część państwa miasta będzie się mogła normalnie rozwijać i, że tak powiem, powiedzenie, że kolej blokuje rozwój samorządu miasta, będzie już historią. Dziękuję bardzo.